No siema, informacja dosłownie przed chwili, dosłownie jest świeża, kilka minut. Joan Garcia wypada na od czterech do sześciu tygodni. To znaczy dla wszystkich Polaków radość, szczęście, dla wszystkich polskich Barcelonarzy. A czemu? Ponieważ to Wojturo będzie bronił na bramce Barcelony. Wojtek wraca. Ajajaj, Wojtek już tam sobie papieroska w szatni właśnie pali, tak jak teraz, zobaczycie w sumie, o teraz. I kurde, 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 Wojtek wraca, no zobaczymy, jak tam formę, bo przez to, przez to może być jakaś rywalizacja pomiędzy właśnie Garcią a Wojtujem, Wortu, Wojtkiem. <laughs> Może być jakaś rywalizacja, bo wiecie, Wojtek nie dostaje minut ze względu na to, że no Garcia jest obecnie topem w La Lidze, może nie po wczorajszym meczu i po czym on odwalił, ale błędy się zdarzają. Chciał udawać Messiego, no bo Barcelona, Messi, wiecie, uuu. No, a Wojtek, no, był kluczowy, jak jeden z ważniejszych osób, osób w tamtym sezonie w Barcelonie, więc Wojtek może wracać. Ciekawe, jak tam Wojtek, czy jeszcze te kości stare tam ach, są takie zdrętwiałe, czy się może rozrusza się, no. Zobaczymy, zobaczymy, na pewno chcę go zobaczyć na następnym meczu Barcy. Yo!